To też powoduje trochę taki wyścig zbrojeń, że faktycznie każdy próbuje pokazać, czego on tam nie robi. Myślę, że też większość ludzi ma takie zwykłe problemy. Cześć! Dzisiaj mamy dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I w sprawie filmiku ostatniego na temat wypalenia właśnie podjąłem kilka kroków, które mają mi umożliwić zagranie w Heroski. Więc w mojej liście zadań jest zadanie na to, żeby znaleźć film, na którym będzie pokazane, jak zainstalować Herosy właśnie na macOSie. Następnie skonfigurować właśnie tak to środowisko, potem zainstalować Herosy, no i w końcu zagrać. Więc w tym tygodniu grafik zadań wziął pod uwagę właśnie to, żeby sobie troszeczkę pograć. A druga kwestia jest taka, że chcę odpalić kolejny termin szkolenia z testów jednostkowych w Allegro i akurat była migracja na inne narzędzie, co spowodowało, że teraz jest troszeczkę bałagan i nawet nie wiem, ile osób się zapisało na moje szkolenie. A dzisiaj się okazało jednak, że już mam komplet. I kiedy zrobiłem kolejne ogłoszenie, że właśnie zbieram ludzi na termin i jedna z osób się zapisała, to już znalazła się na liście oczekujących, więc jest straszny bałagan, co teraz spowoduje, że jednak będę musiał zwiększyć ten limit, aby taka osoba po moim ogłoszeniu mogła wziąć ten udział, a nie tylko to, że zrobiłem takiego powiedzmy smaczka, a ona z tego po prostu nie skorzysta, więc to jest dla mnie też ciekawe, że w dobie no właśnie tego, że już jest tyle narzędzi, tyle takich samych problemów, które zostały już rozwiązane, a dalej powstają takie problemy, co jest naprawdę frustrujące. Właśnie zdałem też sobie z tego sprawę, że ostatnio jak byłem na tych zajęciach z emisji głosu, to jedna z uczestniczek zapytała prowadzącego, czy też nauczymy się krzyczeć, żeby to brzmiało jakoś tak po prostu głośno. No i wtedy do mnie dotarło, że ja po prostu jestem za spokojny i tak krzyczeć nie potrafię. Ale czemu nie? Skorzystałem też z okazji i dowiedziałem się, że faktycznie mój głos jest też naprawdę donośny. A tutaj nawet teraz, kiedy mówiłem o tej frustracji związanej z tym szkoleniem i z tym narzędziem, myślę, że to jakoś nie wybrzmiało. Dobra, ale dzisiaj chciałem wyjść na spacerek i porozmawiać z Tobą o życiu w bańce. Życiu w bańce, w jakiej właśnie żyjemy w I T. Że my tutaj się ścigamy, kto więcej zrobi promptów, kto lepszy zrobi proces i go zautomatyzuje. Natomiast jak wyjdzie się właśnie, czy to gdzieś na dwór, czy do sklepu, to tam są normalni ludzie, którzy nawet nie mają pojęcia o tym, że istnieje A I, że istnieje coś takiego jak chmura publiczna. Tak, i właśnie o tym chciałbym dzisiaj z Tobą porozmawiać. Także zaczynamy.
Życie w bańce jest, wydaje mi się, też fajne, ponieważ żyjemy wśród ludzi, którzy mają podobne zainteresowania jak my. Możemy wymieniać się doświadczeniami, tym, że na przykład ktoś coś zrobił, ale jeśli wyjdziemy na chwilkę z tej bańki, to to się okazuje, że to nie tak wygląda życie. Są też ludzie, którzy w ogóle nie mają pojęcia o tym właśnie, czym jest ten A I, czym są te wszystkie narzędzia, z których korzystamy jako programiści. A nawet niektórzy mogą nie wiedzieć, czym jest internet, chociaż może tutaj trochę przesadzam, ale wydaje mi się, że pewnie starsze osoby może gdzieś tam słyszały, że coś takiego jest, ale być może nigdy z tego nie korzystały. Więc to jest naprawdę przerażające, jak też na to patrzę, że jednak życie w bańce ma swoje wady, ale i też zalety. Więc o ile to, że faktycznie możemy wymieniać się tymi doświadczeniami, możemy stawać się po prostu lepszymi ekspertami w tym, co robimy, to jest dla mnie ogromna zaleta. Natomiast w kontekście ostatniego odcinka o wypaleniu, to też powoduje trochę taki wyścig zbrojeń, że faktycznie każdy próbuje pokazać, czego on tam nie robi. Na przykład mamy to dobrze pokazane na LinkedInie, gdzie każdy pokazuje, jakie ma automatyzację, jak zoptymalizował swój czas i teraz może robić albo jeszcze więcej, albo po prostu nic nie robić, ponieważ za niego wszystko robią te roboty. No i ty wtedy patrzysz na to, co ty robisz, no i tam takiego czegoś po prostu nie ma. Starasz się łapać wielu innych rzeczy tylko po to, żeby dogonić ten pęd, który tam gdzieś leci, leci, leci. No i w pewnym momencie możesz się obudzić z tym, że no chyba coś już tutaj nie gra, nie chce mi się wstawać. Właśnie, to jest mega, mega duży problem, że jednak wszystko tak pędzi, a nie mamy czasu, żeby się na chwilkę zatrzymać i ponapawać na przykład naturą albo tym, co robimy, jakimś innym hobby niezwiązanym z programowaniem, czy też po prostu nawet rodziną. I żyjąc w takiej bańce, kolejnym problemem jest to, że nie dostrzegamy tych innych baniek, że ktoś inny może mieć inne problemy, inne zainteresowania. I jeśli zamkniemy się tylko w takiej jednej bańce, no to też będzie nieciekawie, ponieważ nie zdobędziemy tego innego kontekstu, nie nauczymy się, nie zdobędziemy tego innego doświadczenia związanego właśnie z innymi dziedzinami. Co wydaje mi się, że aktualnie jest to kluczowe, żeby patrzeć na jakiś problem z innej perspektywy albo dostrzegać inne problemy i pomagać tym osobom rozwiązywać je z wykorzystaniem narzędzi, które my mamy jako programiści. Do mnie to tak naprawdę dotarło niedawno, kiedy biegałem i tak sobie po prostu myślałem, Co myślą ci te osoby, które mijam? Czy one też mają takie rozkminy, żeby, nie wiem, finansowo lepiej coś zrobić, żeby wypuścić własny produkt, żeby lepiej robić szkolenia? Pewnie poniekąd tak, natomiast myślę, że też większość ludzi ma takie zwykłe problemy. Co dzisiaj zjeść na obiad? Gdzie się dzisiaj przejść? Czy dzisiaj zrobić pranie? I takie po prostu ludzkie, zwykłe, codzienne problemy. Więc teraz będę się starał patrzeć na swoje problemy z innej perspektywy. Że inni ludzie mogą mieć po prostu inne problemy. W mojej ocenie mogą być to mniejsze problemy. Natomiast wtedy może też zacznę dostrzegać to, że moje problemy czasami może też nie są problemami. Może ktoś ma jednak większe problemy i muszę być wdzięczny za to losowi, że ja po prostu w tym aspekcie życia mogę mieć po prostu lepiej. I to może również pomóc tutaj w głowie sobie niektóre rzeczy poukładać i zacząć dostrzegać to, że nie jest wcale aż tak kiepsko. Ale też również z takim życiem w bańce jest powiązane takie zagadnienie klątwy wiedzy. Ale myślę, że to jest jeden z pomysłów na jeden z kolejnych odcinków, ponieważ to może się odnosić do wielu różnych aspektów, czy też szkoleniowych, czy też po prostu pracowych, czy też po prostu takich międzypersonalnych. Więc o tym pogadamy sobie kiedyś indziej. Dobra, i to by było na tyle, co dzisiaj chciałem poruszyć. Teraz pytanie do Ciebie. Czy Ty dostrzegasz może jakieś inne zalety związane z tym, że żyjesz w konkretnej bańce? Coś, co daje Ci wymianę wiedzy, wymianę spostrzeżeń w konkretnym obszarze. A może również dostrzegasz inne wady z tym związane, że właśnie nie dostrzegamy problemów innych ludzi, że nie mieszamy tych kontekstów, z czego może być taka synteza, która pozwoli nam dostrzec jakiś inny koncept, który będzie unikatowy, który nam po prostu da jakiegoś boosta. Daj znać w komentarzu, bo jestem ciekaw Twoich spostrzeżeń w temacie właśnie życia w takiej bańce. A ja właśnie sobie obiecałem, już kilka razy to wspominałem i staram się dotrzymać teraz tego słowa, że formuła kilkunastominutowa nie jest może najlepsza. Będę się starał mieścić w tych dziesięciu minutach, co jeszcze pozwoli mi się bardziej napawać tym lasem i tym spacerem. No ale przy okazji będę miał zawsze okazję z Tobą porozmawiać i się powymieniać Swoimi spostrzeżeniami i mam nadzieję, że zderzać je z Twoimi. Ale zawsze co? Brakuje mi tego odzewu. Więc są osoby, które regularnie komentują moje filmiki. Natomiast jeśli Ty go oglądasz i jeszcze ani razu się nie wypowiedziałeś, to proszę Cię, daj znać, bo chciałbym się właśnie wybić troszeczkę z tej swojej bańki i dostrzec właśnie te inne bańki, które może dostrzegają te problemy, o których ja mówię, w ogóle w inny sposób, a być może nawet ich nie dostrzegają, co jest też również bardzo interesujące i pouczające. Dobra, i teraz co? Dziękuję Ci jak zawsze za to, że jesteś. Jeszcze jesteśmy w siedemdziesiątce, jeśli chodzi o odcinki, ale już powoli czuję tą setkę, że się tutaj będzie zbliżała. Jeszcze nie wiem kiedy, czy w tym roku, czy w kolejnym, ale na pewno do niej dotrwam. Także jeszcze raz Ci za to dziękuję, że jesteś ze mną. Mam nadzieję, że niektórzy od początku, niektórzy może dotarli w trakcie, ale i tak, i tak serdecznie dziękuję. Jak zawsze proszę o łapkę w górę, o subskrypcję, jeśli chcesz dostawać informacje o kolejnych filmach. Mam nadzieję, że oczywiście to są kolejne plany, że taka formuła vloga zostanie, natomiast dojdą do tego inne filmy, które może będą bardziej merytoryczne, nie tylko pokazujące jakiś wyrywek moich przemyśleń, ale może również bardziej jakieś techniczne, czy też takie mentoringowo-szkoleniowe. Także nie jest to żadna obietnica, ale jednak gdzieś mi się to znowu w głowie kiełkuje. Także już teraz definitywnie. Na razie i cześć!